Witajcie ponownie. <clears throat> Yanmar Vio dwadzieścia sześć z głowicą Powertilt. Za sterami Michał Mazurek. Przed chwilą pokazywaliśmy Wam dokładnie taką maszynę. Znaczy nie wszyscy oglądali oczywiście ten film, więc nie wszyscy to wiedzą. Ale pokazywaliśmy dokładnie taką samą maszynę, troszkę innej konfiguracji. Była bez dodatkowej przeciwwagi, bez Power Tilta. Jak wiecie, Powertilt waży troszeczkę, przeciwwaga też. Trochę inna maszyna, trochę inne wagi. Ten sam typ. Diabeł tkwi w szczegółach, więc mówimy tutaj o wyposażeniu. Na początek trzysta sześćdziesiąt cztery kilo. Jeśli ktoś oglądał maszynę standardową, nawet bez szybkozłącza, pamięta, że ją bujało. Delikatnie, ale jednak. Proszę Was bardzo. trzysta sześćdziesiąt cztery nie robi na nas żadnego wrażenia. Pamiętacie pozycję boczną? Jeśli nie oglądaliście, to nie pamiętacie. Ale maszyna za stabilnie się nie zachowywała. Oczywiście była stabilna, natomiast mieliśmy bujnięcia. Tutaj nic. Dopiero maksymalne wychylenie przy odstawieniu, ale pamiętamy, mamy Powertilt, dociąża nam przód, odsuwa nam także, zmienia nam pozycję ciężaru. No i mamy dodatkową przeciwwagę z tyłu, która podnosi nam stabilność. Łyżka ciężka, czterysta czterdzieści pięć kilo. Poprzednio maszynę nam zabujało. Michał musiał zaklinać ją, żeby wróciła do, do ustawienia. A tu widzicie, bardziej niż zadowalająco. Jeśli ktoś widział wcześniej film z S V dwadzieścia dwa, tamta maszyna była dużo stabilniejsza. Wynika to z konstrukcji maszyny. Widzimy, jak rozkładają się wagi, ale się nie przewracamy.
czterysta czterdzieści pięć kilogramów na boku, w praktyce maksymalny zasięg, koparka zeroobrotowa. Pamiętajmy, to nie jest standardowe wyposażenie. Mówimy o maszynie z dodatkową przeciwwagą. Za sterami Michał Mazurek, a asystuje Kuba. Maszyna z power tiltem, szybko złączem hydraulicznym. Wymiana osprzętu jest dziecinnie prosta. Vio dwadzieścia sześć w akcji. Dziękujemy, zapraszamy ponownie.